Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny dzień ze mną. Dzisiaj mamy czwartego marca i tak, dzisiaj jeszcze nie wiem, co będziemy robić, jest sobota, więc może gdzieś pojedziemy na zakupy, a może będziemy siedzieć w domu, to wszystko się okaże. Na razie za oknem jest taka mało ciekawa pogoda, ponieważ słoneczka jeszcze nie ma, chociaż zerknę, nie, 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 żartowałam, słoneczko <laughs> wychodzi, jak możecie zobaczyć. Ale mam zasłonięte rolety, więc Wam nie pokażę. Znaczy zasłonięte, ja mam ten dzień i noc i nie będę do góry całego podnosić, żeby pokazywać. Więc mam nadzieję, że zapowiada się bardzo, ale to bardzo ładny dzień. Dzisiaj mieliśmy jechać do zoo, ale raczej nie wypali. No nie wiem, będzie czternaście stopni. Ale jak na trzy cztery godziny spacer po zoo, no nie wiem, czy dla takiego dziecka jest ok. No nie mam pojęcia, czy się zastanowimy i zobaczymy. Ale jak będziemy jechać do zoo, to na pewno Was zabiorę ze sobą. Zobaczcie, kto tutaj wstał. Dzień dobry. Dzień dobry, jak on ładnie dzisiaj wygląda, jaką ma ładną bluzeczkę, tak? Śliczna jest dostać od cioci, tak? Od cioci Kasi. I ma tutaj takie ładne reniferki. Piękna, pięknie wyglądasz. A odzywam się do Was, bo chciałam strasznie, ale to strasznie podziękować, bo wybiło na moim kanale czterysta subskrypcji, nawet już ponad, bo jak ostatnio patrzyłam na taką stronkę, gdzie się sprawdza na bieżąco, jest czterysta osiemnaście, więc zaczęły rosnąć trochę, troszeczkę szybciej subskrypcje i naprawdę mega, mega się cieszę, ponieważ jak widzę, że subskrypcje rosną, to widzę, że ludzie też chcą mnie oglądać. Wiadomo, raz odchodzi ktoś, raz przychodzi, ale naprawdę bardzo, bardzo się cieszę i mam taką, takie, taką motywację do właśnie do dalszego nagrywania. I tak, Dawid pojechał po taką rurę pod zlew, bo nam się zepsuła i zaraz zaczynamy sprzątać cały dom tak porządnie, bo jest sobota, wiadomo. W tygodniu też sprzątam, więc dzień jak co dzień, ale w sobotę zawsze jest takie bardziej są generalne porządki. Więc zabieram się, raczej dzisiaj nie będziemy nigdzie jechać, bo Dawid nie chce się przejechać do zoo, a ja miałam straszną ochotę, bo już słoneczko wychodzi, może by była fajna pogoda, no cóż. Więc nie jedziemy dzisiaj do zoo, znów siedzimy w domu, myślałam, że coś będzie się działo, ale jednak kolejny domowy daily vlog, wieczorem chyba tylko na zakupki jakieś takie małe do spożywczego sklepu. I tyle. Chcę Wam jeszcze pokazać, jak Ignaś robi nie, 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 ale nie wiem, czy akurat uchwycę to. Ignaś? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Absolutnie nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Mały już jest na dworze z Dawidem, ja wyłączę telewizor, niech się nie czerpie prąd. Dawid zmienia opony. Koła zmienia, no. Jeszcze nie posprzątaliśmy, ale jest ładne słoneczko, to ja ubieram kurtkę, ubieram... Co ja ubieram? Bluzę powinnam jakąś ubrać, tu was postawię. Okej. Mam bluzkę tylko na ramionczkach, nie no nie wiem, czy coś założę na siebie. Hmm, tutaj nic nie mam, to chwilkę.
Okej, założę sweterek, jest niby ciepło, ale pierwszy lepszy. Bo i tak idę za dom, to tam nie będę jakoś się stroić. Buciki. O, dziękuję. Zakładam buty. Całe są w piachu. Ostatnio mieliśmy takie błoto na podwórku, że masakra, już naniosłam. Ale i tak będziemy odkurzać. A nie wiem, czy do sklepu będziemy jechać dzisiaj wieczorem, czy nie. Dawid chciał teraz jechać, ale przecież ja byłam nienaszykowana. Nie chciałam się tak na szybko ubierać. Ale jednak to zrobiłam, bo stwierdziłam, że z dzieckiem trzeba wyjść, bo trzeba korzystać z takiej ładnej pogody. Gdyby chciało mu się jechać do zoo, to już byśmy dawno jechali i mały miał długi spacer. Okej, nie wiem, chyba będzie mi za gorąco. Okej, zabieram was ze sobą. Drzwi nie zamykam, bo to tylko idę za, za dom. Zobaczymy, co tam mały robi. Ale fajnie, naprawdę jest taki lekki wiaterek, ale to wcale nie przeszkadza w tym, żeby pospacerować i nawet jakbym mogła iść na jakiś dłuższy spacer, to bym tak zrobiła. A tutaj Zarulka. Pokaż ty się. Zara. Ciekasz sobie, ciepło jest, to fajnie, co? Okej. Okay. Nie skacz na mnie, Zara, będę zaraz cała brudna. A tutaj Ignaś. I go razi słoneczko i ma czapkę. Tata nie, nie zobaczył, tak? Już oma cię odwraca. Czekaj. O. Tada! <laughs> Fajnie na dworze. Śliczna pogoda. Super. Piękne niebo, już takie czyste jak, jak latem. I co, Ignaś, robimy? Będziemy chodzić na tarasie czy tutaj po trawce? Patrz, jak tata zmienia koła. No, zmienia. Ciebie to ciekawi, tak? Mnie niezbyt. Dobra. Wyłączam aparat i trochę z małym sobie tutaj pochodzę. Może go wyjmę, trochę na ręce wezmę, zobaczymy. No, zobaczcie, jak ona kochana jest. Zobaczcie, gryzoń. Mały gryzoń. O, pokażę wam, jak ona biega za patykiem. Wczoraj Dawid pokazał.
Dobra, mam patyk.
<laughs> Zostaw mnie. Mamy patyk. I uwaga, niby mu rzucę. <laughs> Fajnie jak taka sarenka. No chodź, chodź, Zarka. Zarunia. No. Hop.
Chodź. No masz. Hop. Dobra, rzucaj naprawdę, bo... Ciekawe, czy przyniesie. Chodź, daj pani patyka. Mhm, bez patyka idzie. Tak myślałam. Tego się spodziewałam po tobie. Tego się spodziewałam. Dobra, chodź, idziemy do Ignasia, nie skacz. Widzicie? A Ignaś coś nie pasuje. Co tam nie pasuje? Znów czapka spadła. Za duża jest ta czapka na ciebie, tak? Już niedługo ma kupić ci letnią czapeczkę, jeszcze trochę. Bo ta pogoda jest trochę zdradliwa. Szłam z nim tutaj na taras, bo tam mu coś nie pasowało, chyba za mocno słońce świeciło. Ja cię kręcę, już mnie normalnie denerwuje to, że ci tak opada. Zobacz, co Maci wzięła żabkę. Żabkę, żabkę. <laughs> Nie możesz łapki, więc zaraz ci mama wyjmie te łapeczki. Powinnam coś nagrać, usiąść i po prostu ulubieńców nagrać, czy jakiś taki filmik siedzący, bo naprawdę na moim kanale ich jest bardzo mało. Ale no nie mam kiedy. Naprawdę, nawet w sobotę teraz mi jest ciężko, no Dawid zmienia opony, no ale to też trzeba zrobić, prawda, więc... Więc nie mam kiedy, mam nadzieję, że jeszcze dobre światło będzie, po prostu jak wrócimy z dworu i będę mogła usiąść, chociaż wtedy będzie sprzątanie i tak w kółko. Jak nie dzisiaj, to w niedzielę, ale naprawdę muszę coś nagrać. Właśnie nie wiem, czy tych ulubieńców nagrywać, ponieważ moimi ulubieńcami przez ten miesiąc kolejny byli tacy sami praktycznie co z tamtego miesiąca. Patrzcie, co ona mi robi, normalnie podkłada mi haki i ja nie mogę iść. Się kiedyś wywrócę na pewno i mi gryzie buty. Nie gryź mi butów. No. <laughs> Widzicie, jaki łobuz, łobuz, łobuz.
Może mówię wam, przed chwilą bawiłam się z psem, rzucałam mu patyk i mi go nie przyniósł. Stwierdziłam, że pobiegnę. Że pobiegnę i po prostu rzucę jej dalej ten patyk. I ona mi tak podeszła pod nogi i się tak wyglewałam tyle przed tym patykiem, dosłownie tyle. Źle, niezłą glebę zaliczyłam. Już dawno tak nie było. Masakra. Tak, Ignaś, mama, mama zaliczyła glebę. I to przez nią. Wszystko przez nią. Sprawczyni mojej gleby. Zostawiłam tam Ignasia, tutaj Dawid jest obok, więc będzie na niego patrzył. A ja idę szybko od drugiej strony domu. O, widzę, że brama jest otwarta. Kurczę, że pies nie będzie. Chodź tutaj, Zarka. I tamtędy po prostu wezmę Ignasia. Chodź, idziesz? I tamtędy wezmę Ignasia, żeby było po prostu wygodniej, bo tu bym musiała iść po tym błocie. Nie ma co brudzić tak w kół. Dobra, rozbieram się szybko i go, i go wprowadzam. Okej. O Jezu. Tak fajnie na dworze on zaczął marudzić, więc mówię, biorę go do domu, zaraz będzie jadł też zupkę. No a teraz się uspokoił, jak tutaj. O. Widzicie, jaki spokojny? No a teraz do domu nie chcę, mama już się rozebrała. Zobaczcie, jaki Ignaś jest pomarańczowy od marchewki, tak? Zjadłeś słoiczek marchewki z ryżem? Taki pomarańczowy buziak. Zaraz umyjemy zaraz tego buziaka. No już idziemy myć. A i zobaczcie, jak wygląda jego piękny śliniak. Cały umursany, tak? Tak jak buźka. I- Idziemy się myć. Zobaczcie, jeszcze na stoliku zrobiłam sobie, tak kupiłam taką różową świeczkę. Tu mam taki obrusik w kropeczki, do tego mam dwie mm, poszewki, takie różową właśnie jasną i taką niebieską jak ten obrusik. I dzisiaj mama mi kupi w Ikei poduszki, bo pojechała, to, to właśnie ubiorę te poszewki i będą leżeć na łóżku, na kanapie. Jakoś tak mało dzisiaj do Was odzywam, nie wiem, byłam na tym dworze, później troszeczkę ogarnialiśmy mieszkanie i Ignaś pospał sobie z dwie godzinki i jakoś tak się nie odzywałam, no nie wiem. Tak? Nie chciałam hałasować, jak spał, a teraz sobie tutaj leży. Mały maruda dzisiaj, mały maruda dzisiaj jest, naprawdę. No, ale ważne, że zaliczyliśmy spacer, że jest właśnie ciepło, bardzo ładnie. Teraz bym go jeszcze ubrała, ale jest godzina szesnasta jedenaście, więc zanim go ubiorę, to... No nie wiem, nie wiem jak tam na dworze, pewnie już się troszeczkę chłodno robi, powoli będzie słońce zaraz zachodzić, więc już chyba dzisiaj sobie darujemy. Jutro mam nadzieję, że też będzie piękna pogoda i też będziemy mogli iść na spacerek. I to już nasz rytuał. Masz żabulkę, kochanie. Jest godzinka osiemnasta szesnaście i Ignaś przychodzi się z wami pożegnać, tak? Pewnie niedługo pójdzie spać za jakąś godzinkę.
Tak, Ignasiu? Zrobisz papa? Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Nie potrafisz jeszcze, no dobra. To Ignaś się z wami żegna, a ja jeszcze z wami się zobaczę dzisiaj. Wiecie co, nagrywanie stało się dużo, dużo łatwiejsze od kiedy mam swój internet, mimo tego, że to jest internet limitowany, to i tak się strasznie cieszę, bo nie muszę za każdym razem kombinować, jechać i prosić po prostu kogoś, czy mogę u niego wstawić filmik, albo czy ktoś przyjdzie do mnie z internetem, żebym wstawiła. Więc teraz filmiki zajmują mi naprawdę no, nagranie, zmontowanie, a wstawianie to jest naprawdę jakieś piętnaście minut i film dwudziestominutowy jest na kanale, więc mam straszne ułatwienie, strasznie się z tego cieszę i będę teraz nagrywać więcej z większą siłą i z większą energią. Eee, teraz do Was właśnie będę przychodzić, ale się rozmazałam, nawet nie zauważyłam, wiecie co, cały dzień siedzę w domu, tylko byłam tutaj z małym na podwórku, a tak to siedzieliśmy w domu i widzę, że się trochę rozmazałam, więc przepraszam Was, nie zauważyłam, dopiero teraz spojrzałam w podgląd. Dobrze, kochani, ja już przychodzę się z Wami pożegnać. I tak w telewizji lecą Gwiezdne Wojny i tak, po prostu tym akcentem będziemy zakończyć vloga. Dzięki za oglądanie, wysyłam buziaki i widzimy się w następnym filmiku.